Przepiękna warstwa tych herbatników, sera oraz orzeszków. Ten sernik jest niesamowity, musicie koniecznie go wypróbować, może nawet na te zbliżające się święta coś innego, a jeżeli nie, no to zostaje Sylwester, imieniny, urodziny, bez okazji można przecież ciasto zrobić, także tak to, moi drodzy, wygląda, koniecznie wypróbujcie, ja odkładam. Dzisiaj, moi drodzy, kolejna propozycja serii grudniowej, mianowicie sernik. Sernik na zimno, a więc alternatywa, szybka alternatywa do takiego tradycyjnego sernika, jakiego możecie robić na zbliżające się święta. Także mam nadzieję, że przepis Wam się spodoba. Chrupiąca podstawa, chrupiący wierzch, także koniecznie musicie zobaczyć, jak to wszystko smakuje. Zostawcie łapkę w górę, klikajcie dzwoneczek oraz e, subskrypcję. A teraz już nie przedłużając, zabierajmy się do roboty. Przepis, moi drodzy, rozpoczynamy od przygotowania spodu. Spód na sernik zimny z reguły robi się z jakichś ciastek, tak będzie też w tym przypadku. Do takiej misy blendera wrzucamy około stu pięćdziesięciu do dwustu gramów herbatników. I całość musimy zmielić na drobne kawałki. Zmielone herbatniki trafiają do miski, w której będziemy mieszać pozostałe składniki na spód sernika. Do tak zmielonych herbatników dolewam sto pięćdziesiąt gramów rozpuszczonego masła i dosypuję około jednej łyżki kakao. Całość zagniatamy, mieszamy, tak żeby stworzyła się taka delikatnie lepiąca masa. I tak przygotowaną masę wykładamy do foremki i spód ugniatamy tak, aby wszystko było ściśle zbite. Foremka trafia do zamrażarki na czas przygotowania masy serowej. Przygotowanie masy serowej rozpoczynamy od ubicia śmietanki. czterysta mililitrów śmietany wlatuje do kielicha blendera i ubijamy do uzyskania sztywnej w miarę piany. Do tak ubitej śmietany dorzucamy jedno opakowanie mascarpone. Ja akurat mam mascarpone o smaku tiramisu. I teraz też jest moment, żeby to wszystko posłodzić. Ja słodzę słodzikiem. Mam tutaj około dziesięciu tabletek rozpuszczonych w małej ilości wody. Jak najbardziej, jeżeli nie używacie słodzika, można tutaj dać około dwóch, trzech łyżek cukru pudru. Wszystko to ubijamy ponownie. Do miseczki wsypujemy dwadzieścia gramów żelatyny.
Zalewamy wodą, tak aby tylko przykryć powierzchnię żelatyny. Mieszamy, dajemy chwilkę na napęcznienie żelatyny. Wsadzamy do mikrofalówki też na dosłownie kilkadziesiąt sekund, tak żeby ona się rozpuściła. I wtedy już dolejemy ją do serka. Żelatyna gotowa, przelewamy ją do sera małymi porcjami i od razu mieszamy wszystko. Masę serową przelewamy do foremki. Całość rozprowadzamy równomiernie. I taką foremkę wkładamy na około godzinkę do lodówki. Minęło około godzinki. Nasz sernik jest pięknie już zastygnięty. Na razie na bok. I teraz przechodzimy już do samej polewy. Będzie ona orzechowa. Mam tutaj orzechy nerkowca. Posiekam je w miarę drobno przy pomocy noża. Jeżeli Wam się nie chce, to można wrzucić do blendera. Do garnka, moi drodzy, wrzucamy około pięćdziesiąt gramów masła. Do tego od razu trafiają orzechy. Jest tutaj ich około stu gramów. W moim przypadku były to, tak jak mówiłem, nerkowce, ale nie wspomniałem o tym, że nerkowce solone. Jeżeli będziecie mieli jakieś inne orzeszki niesolone, wtedy warto dodać odrobinę soli, tak żeby fajnie przełamać tę słodycz, którą uzyskamy. A uzyskamy ją dzięki dodatku miodu, około dwóch łyżek stołowych. I dosypujemy również około dwóch łyżek cukru. Wszystko podgrzewamy. I tak przygotowaną, jeszcze gorącą polewą orzechową pokrywamy sernik. Oczywiście należy ją rozprowadzić równomiernie i jeszcze taką polewę wkładamy do lodówki na około piętnaście dwadzieścia minut. Otwieramy foremkę.
Spójrzcie, jak pięknie to wszystko się prezentuje. Zaraz ukroję kawałek i pokażę, jak to wygląda. A tu z góry możecie zobaczyć, jak ten gorący, może być taki a la karmel z orzechami, wtopił się aż w ten sernik. O to właśnie chodziło. I przepięknie to wszystko teraz wygląda. Spójrzcie tylko. Przepiękna warstwa tych herbatników, sera oraz orzeszków. Ten sernik jest niesamowity, musicie koniecznie go wypróbować. Może nawet na te zbliżające się święta coś innego, a jeżeli nie, no to zostaje Sylwester, imieniny, urodziny, bez okazji można przecież ciasto zrobić. Także tak to, moi drodzy, wygląda. Koniecznie wypróbujcie, ja odkładam, zaraz sobie go podjem, do tego jakaś kawka. Wam życzę wszystkiego dobrego, zdrowych, wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku. Pamiętajcie, że w grudniu filmy codziennie, godzina osiemnasta. Wpadajcie na kanał, łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek. Cześć, do zobaczenia.